W Szkole Podstawowej numer osiem po raz kolejny odbyła się akcja tworzenia podarunków, które znajdą się w paczkach wielkanocnych dla potrzebujących seniorów. Warsztaty rękodzieła to wspólna inicjatywa szkolnego wolontariatu i Polickiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Szykujemy paczki dla sześćdziesięciu pięciu seniorów. W paczce jest koszyczek, w którym znajdą się ozdoby takie jak jajka, które właśnie wspólnie tutaj robiliśmy z młodzieżą, i kartki wykonane przez tutaj młodzież, które również będą sprezentowane seniorom.
W tworzeniu podarunków wzięła udział cała klasa siódma E, w której składzie znalazło się troje wolontariuszy ze Szkolnego Koła Pomagaczy oraz siedmioro uczniów pochodzenia ukraińskiego. Wspólna inicjatywa sprzyja poznawaniu tradycji wielkanocnych oraz promuje ideę wolontariatu.
Farbujemy jajka, a idziemy do kościoła, święcimy to wszystko e, i na e, śniadanie jemy to wszystko, co święciliśmy, żeby, e, no to, to taka tradycja jest, no jak i w Polsce. A my się możemy bi- bić się jajkami, taki turniej, e, kto wygra, no tak dla zabawy.
Dzięki takim projektom dzieci oraz młodzież uczą się dostrzegać w najbliższym otoczeniu osoby potrzebujące. Dowiadują się, w jaki sposób każdy z nas jest w stanie wesprzeć drugą osobę, a przede wszystkim, że warto pomagać.
Warsztaty mamy teraz całą klasą i klasa jest taka zmiksowana, są i dzieci z Polski, i z Ukrainy. I właśnie się dzieliliśmy tradycjami i z Polski, i właśnie z Ukrainy, a robimy prezenty dla seniorów.
Ozdoby świąteczne wraz z innymi podarunkami trafią do seniorów, którzy są podopiecznymi ośrodka. Głównie są to osoby samotne lub schorowane. Tuż przed świętami wolontariusze wraz z pracownikami O P S u odwiedzą seniorów w ich domach. Warsztaty są jednym z elementów projektu socjalnego pod nazwą Pamiętamy o Was – Młodzież dla seniora, którego celem jest przeciwdziałanie wykluczeniu społecznemu osób starszych oraz nawiązaniu relacji międzypokoleniowej.